Świat cyfrowy to nasza codzienność. W domu, w pracy czy w podróży. Rozmawiamy, robimy zakupy, prowadzimy w nim biznes. Dlatego bezpieczeństwo cyberprzestrzeni powinno być naszym priorytetem. Jeszcze kilka lat temu cyberatak wymagał miesięcy przygotowań. Dzisiaj można go kupić tak, jak kupuje się licencję na oprogramowanie, w kilka minut online. Wystarczy wskazać cel, wybrać wielkość oraz rodzaj ataku. Resztę pracy wykonują miliony urządzeń na całym świecie. Być może nawet te w Twoim domu lub biurze. Ataki DDoS stały się codziennością. Ich cel jest prosty – zablokować dostęp do usług ofiary. Dla firmy może to oznaczać milionowe straty i utratę wizerunku.
Z takich największych ataków DDoS to na pewno kwiecień 2007, zmasowany atak na Estonię, który odcina cały kraj od świata. Marzec 2013, atak na Allegro, który uniemożliwia klientom korzystanie z serwisu. Wrzesień 2016, atak na dwa rosyjskie banki, Sberbank i Alfa Bank, który powoduje ogromne straty finansowe. Oraz październik 2016, Stany Zjednoczone, atak na firmę świadczącą usługi DNS, który powoduje, że takie serwisy jak Netflix, Twitter, Reddit czy Wikipedia nie mogą działać poprawnie.
Dziś skuteczne systemy ochrony przed atakami DDoS to po prostu konieczność. Takie ataki były, są i będą. W związku z tym musimy chronić siebie, naszą sieć i naszych klientów przed takimi atakami. Istniejące technologie są drogie i w zakupie, i w utrzymaniu. I lwia część ceny to koszt licencji oprogramowania. No i muszę przyznać, że dla nas, jako dla inżynierów, dla Exatela to brzmiało jak wyzwanie. Dlatego stworzyliśmy system TAMA. To jest system anty-DDoS klasy operatorskiej. Jest to oryginalne rozwiązanie rozwijane od zera w EXATEL dla potrzeb klientów z sektora publicznego i z sektora komercyjnego. Możemy dopasować to rozwiązanie do potrzeb konkretnej grupy klientów, ponieważ mamy nad nim pełną kontrolę. Rozwiązanie powstaje w oparciu o współfinansowanie Narodowego Centrum Badań i Rozwoju i w konsorcjum z jednostką naukowo-badawczą. W związku z tym kompetencji w tym projekcie na pewno nie brakuje.
TAMA, najprościej mówiąc, oddziela pakiety dobre od złych.
W rzeczywistości wygląda to tak, że nasz system alarmujący jest w nieustannej gotowości. Jeżeli zauważymy jakieś anomalia, jesteśmy w stanie momentalnie przekierować ruch na nasze urządzenie czyszczące. Tam oddzielamy pakiety dobre od złych, a klient w ogóle nie zauważa efektów ataku.
TAMA ma wiele zalet, ale warto wspomnieć o dwóch. Zaletą jest łatwość skalowania. Jeżeli mam taki pojedynczy klocek, który ma, dajmy na to 80 gigabitów na sekundę ruchu, jest w stanie przetworzyć, możemy do niego dodać następny i następny, w związku z tym mamy 160, 120 i to rozwiązanie jest bardzo łatwo skalować. W związku z tym możemy się elastycznie dopasować do wymogów łącza, które chronimy. Drugą ważną cechą z naszej perspektywy jest bezpieczeństwo kodu źródłowego, ponieważ sami go napisaliśmy, sami go testowaliśmy, audytowaliśmy, w związku z tym wiemy, co w nim jest. TAMA to nie tylko bezpieczeństwo, to również możliwość dopasowania rozwiązania do potrzeb polskiego klienta i do specyfiki polskiego rynku i do ochrony polskiej cyberprzestrzeni.
Od 20 lat budujemy jedną z największych sieci światłowodowych w Polsce. Świadczymy usługi dla klientów sektora finansowego, medycznego, korporacyjnego, energetycznego i publicznego. EXATEL wspiera system bezpieczeństwa kraju, m.in. Ministerstwo Obrony Narodowej, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, Policję, Straż Pożarną, Straż Graniczną. EXATEL posiada dziesiątki certyfikatów. Wśród nich jest świadectwo bezpieczeństwa przemysłowego pierwszego stopnia Unii Europejskiej i NATO. Mamy wizję, jak cyberbezpieczeństwo i telekomunikacja powinna wyglądać w Polsce nie tylko dziś, ale także jutro. Stworzyliśmy własny dział badań i rozwoju, składający się z programistów, analityków i architektów sieci. Dzięki nim, dzięki temu działowi, jako pierwsi w Europie przeprowadziliśmy publiczne testy sieci 5G. Dzięki takim produktom jak SDN Box i TAMA, my już jesteśmy w tym miejscu, w którym inni będą jutro.
EXATEL. Najbezpieczniejsza polska sieć.